Prace na podłożu papierowym są najdelikatniejszymi obiektami w naszych kolekcjach, dlatego musimy obchodzić się z nimi z wyjątkową ostrożnością. Co jednak zrobić, gdy przedarcie już jest albo powstało, tak? Musimy sobie z tym jakoś poradzić. Na początku chciałam zaznaczyć, że jeżeli czujemy, że nie mamy odpowiednich umiejętności manualnych, żeby sobie poradzić z taką pracą konserwatorską, to lepiej po prostu zapakować taki obiekt papierowy w obwolutę z papieru bezkwasowego i spokojnie odłożyć ją do teczki czy do pudła i poczekać, aż będziemy mogli zgłosić się do konserwatora zabytków, który odpowiednio zajmie się takim obiektem. Natomiast jeżeli czujemy się na siłach, to możemy zająć się naszym przedartym papierem. Czego na pewno nie robić? Na pewno nie sklejać papieru taśmą klejącą. Żadną taśmą klejącą, nawet jeżeli jest to taśma polecana do papieru, nie używamy taśm klejących. Taśmy klejące powodują trwały ślad w strukturze papieru. Mogą wyrządzić więcej krzywdy niż pożytku, także taśmom absolutnie mówimy nie. Nie używamy też klejów, które są ogólnie dostępne w sklepach papierniczych, jakichś takich zwykłych klejów do papieru. Do klejenia obiektów papierowych używamy bibuł japońskich, które są już takim specjalistycznym materiałem, i klajstru. Bibuły japońskie mogą mieć różne gramatury, czyli różne grubości, i mogą mieć różne kolory, różne odcienie. Tutaj mam takie przykładowe bibuły o większej gramaturze, grubsze i takie bardziej one są kremowe. Te bibuły przychodzą albo w takich rulonach, albo na płasko w arkuszach. Tutaj jest przykład bibuły cieniutkiej i takiej bardziej białej. Możemy sobie zamówić wzorniki bibuł. One przychodzą albo w takiej formie i tutaj mamy wzorki, jak dana bibułka wygląda, jakiej jest grubości, czyli gramatury, jakiego koloru. Wtedy wybieramy sobie, która bibułka pasuje nam do naszego obiektu najbardziej i taką sobie zamawiamy. Inne wzorniki wyglądają w ten sposób. O, bardzo ładnie widać od razu, czy ta bibułka będzie nam pasowała do sklejania naszego obiektu, czy nie. Więc to są rzeczy, które możemy sobie zamówić. Ja tutaj już dobrałam sobie do mojego obiektu, który będę sklejać, bibuły.
Ten obiekt oprócz tego, że jest przedarty, to jeszcze ma takie niewielkie ubytki tutaj na tym przedarciu, dlatego ja użyję takiej troszkę grubszej bibuły, żeby ona nam te ubytki pokryła. Ja mam tutaj idealnie już taki kawałeczek na długość zgodną z obiektem, dlatego że my wykorzystujemy każdy skrawek bibułki, bo to jest bardzo, bardzo drogi materiał. I teraz, żeby skleić takie przedarcie, musimy sobie zrobić tak zwanego węża z bibuły. Takiego węża wycinamy bardzo wygodnie za pomocą takiego mokrego pena. On tutaj ma zwykłą wodę w środku, a na końcu pędzelek, który po prostu nie maluje, tylko maluje wodą. Jest taki przezroczysty, tak? Więc ja sobie wytnę wężyka takiego, o, po prostu przejeżdżam tym mokrym penem po bibułce przy linijce i obrywam. To powoduje takie obcięcie za pomocą mokrego pena, a nie na przykład noża introligatorskiego, że ta bibułka nie ma ostrego zakończenia, że te włoski są naturalnie wyrwane i one nam się potem naturalnie wtopią w obiekt. Z drugiej strony robię sobie to samo. Zrobię tak, żebym widziała, jakiej grubości robię tego wężyka. No zazwyczaj robimy takie półcentymetrowe, no to oczywiście wszystko zależy od naszego obiektu, od tego, jakie mamy, jak duże przedarcie, jak duże ubytki, tak? Wszystko dopasowujemy indywidualnie. Ja myślę, że tutaj taka szerokość będzie dobra. I to jest taki tak zwany wąż, który będę przyklejała do obiektu. Węże przyklejamy zazwyczaj od odwrocia obiektu, to znaczy tam, gdzie nie ma tekstu albo jakichś zapisków, chociaż często zdarza się tak, że tekst jest po obu stronach obiektu albo jakieś zapiski są na odwrociu. No to wtedy już musimy wybrać, której stronie nam bardziej zależy, gdzie on będzie bardziej wtopiony. Czasem zdarza się tak, że musimy z obu stron skleić ten obiekt, no więc zawsze staramy się tak tą bibułkę wtopić, żeby to jak najmniej zasłaniało nam tekst czy zapiski. Do klejenia bibuły używamy tak zwanego klajstru.
Ja używam definolu, to jest czysta skrobia pszeniczna, modyfikowana czysta skrobia pszeniczna. To jest właśnie do kupienia w sklepach z materiałami konserwatorskimi. I robimy taki roztwór w proporcji mniej więcej 1 do 3, 1 do 4, w zależności jak bardzo gęsty chcemy mieć ten klajster. Oczywiście jedna część mąki, 3 części czy 4 części wody. Najlepszy jest taki o konsystencji gęstej śmietany. Akurat do tego celu, bo czasem potrzebujemy klajstru dużo rzadszego. Także to już wszystko jest kwestia indywidualna. Ja tutaj mam klajster o takiej konsystencji śmietany. Jak przygotowujemy taki klajster? Wsypujemy mąkę i wodę do garnuszka i gotujemy na wolnym ogniu do momentu, aż pojawią się bulki, takie, mieszając cały czas, do momentu, aż pojawią się bulki świadczące o tym, że klajster zaczyna się gotować. Wtedy go zdejmujemy z gazu i odstawiamy do ostygnięcia. Po ostygnięciu taki klajster przecedzamy przez sitko i mamy gotowy klajster do użycia. Smarujemy sobie tego węża tym naszym klajstrem. Najlepsza do tego celu jest taki podkład z po prostu takiej zwykłej bibuły, ale nie, możemy to też smarować na zwykłym papierze jakimkolwiek. To nie jest aż takie istotne. I przyklejamy. Co jest ważne przy klajstrze? Ważne jest to, że po pierwsze długo zastyga, więc jak mi się coś krzywo położyło, to ja mogę go zdjąć i jeszcze raz przykleić. Po drugie, jest to substancja odwracalna, a wszystko, czym działamy przy obiektach papierowych, powinno być odwracalne. Także tak, przyklejamy sobie takiego węża. Następnie, aha, trzeba pamiętać, żeby zawsze ułożyć podklejenie, podkładkę z włókniny. To jest taka włóknina specjalistyczna, nazywa się Holitex. Ona sprawia, że obiekty nam się nie przyklejają do podłoża. Od drugiej strony też kładziemy włókninkę. Na to kładziemy tekturkę, deseczkę I ciężarek. Ten ciężarek to może być kamień, coś, co nam obciąży po prostu to klejenie. I zostawiamy takie klejenie na mniej więcej 10-15 minut. Potem wyciągamy, docinamy końcóweczki i mamy gotowy, sklejony obiekt. Jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości co do swoich umiejętności w tym zakresie, albo nie mamy odpowiednich warunków, czy nie posiadamy odpowiednich materiałów, bo to jednak są specjalistyczne materiały potrzebne do tego celu. Tutaj nie możemy za bardzo użyć żadnych zastępczych materiałów, to lepiej taki obiekt przedarty czy zniszczony zapakować w papier bezkwasowy i odłożyć w takiej koszulce bezkwasowej do teczki czy do pudła i bezpiecznie go tam przetrzymać do momentu, kiedy będziemy w stanie przekazać taki obiekt konserwatorowi zabytków.